Z nami Sebastian Bonecki. Rozmawiamy po nieoficjalnym debiucie w drużynie Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. Dzisiaj mecz sparingowy z Puszczą Niepołomice. Wygrywamy. A jak twoje pierwsze wrażenia po okazji do rozegrania tych paru minut z nowymi kolegami?
Pozytywne wrażenia, na pewno poznaję chłopaków i cały klub i póki co no, mogę powiedzieć na pewno, że jestem pozytywnie zaskoczony i warunkami, które są w klubie i zespołu, jakie prezentuje umiejętności, także jestem ciekaw dalszych treningów i tygodni i sparingów na pewno.
Siłą Słoni już w rundzie jesiennej było to, że dużo bramek, dużo groźnych sytuacji stwarzaliśmy sobie po stałych fragmentach gry. Dzisiaj na tym sparingu można było zauważyć, że jest kolejny zawodnik, który nie boi się podejść do uderzenia z rzutu wolnego, także tych możliwości do rozegrania stałego fragmentu gry czy strzału z rzutu wolnego będzie mieć teraz jeszcze więcej.
Na pewno tak, dwie próby dzisiaj moje, myślę druga do zapomnienia, ale ten pierwszy strzał dosyć dobry, także jest jeszcze nad czym pracować u mnie i na pewno, tak jak powiedziałeś, te stałe fragmenty dla mnie są bardzo ważne i będę starał się pomóc zespołowi w tym aspekcie gry.
Mamy środek zimy, ale tak naprawdę pogoda dzisiaj bardzo dobra. Jeszcze 3 tygodnie takich cięższych przygotowań i wrócimy do tego, co lubimy najbardziej, a więc do tej rywalizacji ligowej.
No zdecydowanie tak, wszyscy my czekamy na tą lepszą pogodę, żeby wejść na naturalne boisko i trenować, a przede wszystkim grać sparingi na naturalnej, bo wiemy, że ta sztuczna jest, każda jest inna i specyficzna, także z niecierpliwością czekamy na naturalne boiska i na nadchodzącą ligę.